Dzisiaj szybki test takiego produktu Oil Stop, czyli na jakieś przepalanie oleju, dymienie z silnika, silników benzynowych głównie, również z LPG. Zobaczymy, w moim samochodzie dymienie jest dosyć spore, spore zużycie oleju. Dolewamy taki produkt do silnika i sprawdzamy, czy to w ogóle działa.
Spalanie oleju nie tylko objawia się na bagnecie po zużyciu, ale również biało-niebieski dym wydobywający się z rury wydechowej po nagrzaniu silnika, dodaniu większej ilości gazu. Także nie pozostaje nic innego, aby dolać specyfiku, który zakupiłem. Według zaleceń producenta na butelce mamy napisane, żeby rozgrzać silnik, czyli olej musi być nagrzany. Także ja zrobiłem trochę trasy, jak widzicie, gdzieś w leśnym zaciszu się zatrzymałem i dolewamy naszego specyfiku, aż olej paruje, czyli jest na pewno dobrze rozgrzany. Wlewamy produkt, jest on dosyć gęsty, charakteryzuje się tym, że właśnie nawet ciężko go z tej butelki wydobyć w całości, no ale na całą bańkę oleju, czyli 4 litry, między 4 a 5 litrów, taka butelka powinna być cała wlana, chyba że macie samochód o dużo mniejszej pojemności oleju, to wtedy może pół, aż widzicie, podczas uruchamiania silnika upadła kamera, ale nie było problemu z uruchomieniem. Po chwili produkt rozchodzi się po całym układzie olejowym, całym silniku. Powinno to spowodować wygłuszenie trochę pracy silnika. Ja oczywiście przez tą chwilę nie usłyszałem tego, ale wykonujemy to w ten sposób, jak jest zalecone przez producenta. W rurze wydechowej, czyli z rury wydechowej, nie zauważyłem jakichś innego rodzaju wydobywających się spalin. Wszystko wygląda tak samo jak przed dodaniem specyfiku. Przegazowanie, jak widzicie, nie powoduje specjalnie jakichś większych ilości dymu, także pozostaje mi przejechać się. Zrobiłem jakieś 500 km, bo dymienie różnie się pojawiało, nieraz było większe, nieraz mniejsze, a najlepiej to widać właśnie po zużyciu oleju na bagnecie. Także 500 km za mną, dym cały czas niestety jest, więc tutaj w tej kwestii nie ma żadnych rewelacji. A co do bagnetu, czyli zużycia oleju.
No i z przykrością muszę stwierdzić, że produkt niestety nie nadaje się, może nie tyle, że nie nadaje się, w moim przypadku najzwyczajniej nie zadziałał, ku mojemu nie tyle zdziwieniu, ale Zmartwieniu, bo byłem pełen nadziei, że pomoże, że uchronię się przed jakimś remontem silnika. Niestety nie zadziałało. Zresztą już nie raz takie produkty testowałem. Zobaczcie mój odcinek o remoncie silnika, jeśli chodzi o silnik Forda. Tam też różne specyfiki próbowałem stosować w silniku, płukanki, ceramiki, ceramizery, różnego rodzaju kwestie, które miały zatrzymać spalanie oleju. Niestety nic nie pomogło. Dopiero remont silnika w pełni ożywił ten samochód. Dlatego tu też w przypadku również BMW 1.8 benzyna to nie pomogło. Dajcie znać, czy Wam się udało skutecznie zapobiec takiemu spalaniu, albo przynajmniej zmniejszeniu, bo u mnie, jeśli chodzi o przejechanie odpowiedniej ilości kilometrów, tutaj na poziomie około 500 kilometrów zrobiłem spalanie oleju na poziomie około 1 litra, czyli na 1000 by to dawało niemalże 2 litry oleju. Sporo za dużo, po dodaniu oczywiście tego specyfiku. Przed tym dodaniem specyfiku te spalanie było praktycznie takie same, nic tu się nie zmieniło, więc no, produkt kompletnie nie zadziałał. Może jakoś trochę inaczej praca silnika się lekko wygłuszyła, bo gdzieś tam on uszczelnia te wszystkie elementy, które obcierają gdzieś tam trące, ścianki są lepiej uszczelnione, no lepiej, no nie jest to produkt, który powinien być stosowany, zdrowy, dobry silnik nie powinien dzięki takim specyfikom funkcjonować, ale czasem pomaga. No i jeśli mamy samochód, oczywiście tutaj mówię o starszych samochodach, tak jak tu moje BMW 2002 rok, czyli ponad 20-letnie auto, można tutaj się pokusić o taką kwestię, ponieważ samochód po pierwsze nie jest zbyt dużo wart, no i po drugie remont silnika może przedrożyć nawet cenę całego samochodu, więc taki specyfik może uratować. Jeśli tu mówimy o jakiejś kwestii nowszych silników, no to nie, wtedy takich specyfików nie powinniśmy w ogóle stosować i najzwyczajniej od razu remontować lub wymieniać silnik. Także dajcie znać w komentarzu, czy Wam się udało zapobiec takim kwestiom właśnie spalania oleju, jakichś dymieniu z rury wydechowej, może jakieś inne pozytywne rzeczy dotyczące takich właśnie produktów, niekoniecznie tej firmy, ale też używałem Liqui Moly, więc to wyglądało bardzo podobnie. U mnie nie zadziałało. Dajcie znać, czy Wam pomogło. No i oczywiście zapraszam Was na inne odcinki, tak jak mówiłem, odcinek z remontu silnika. Tutaj macie, kliknijcie sobie go, zobaczcie, jak to wyglądało w moim przejściu przez ten właśnie problem zużycia oleju. Sprawdźcie sobie, tam mówię sporo informacji dotyczących właśnie płukanek i innych różnych specyfików. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, tak aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, na które Was serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!